Cześć, witaj, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o aktywności w ciąży. Jak można... Cześć, witaj. Dzisiaj powiemy sobie, co to takiego Schwangerschwimmen w ciąży właśnie. Jakie aktywności można tutaj w Niemczech wykonywać, czy to jest bezpłatnie, czy nie bezpłatnie, jak to wygląda. Ja jestem teraz w drugiej ciąży i w obu przypadkach powiem szczerze, że wyglądało to inaczej. W pierwszej ciąży w okolicy ogólnie nie było żadnych takich zajęć zorganizowanych, jak na przykład Baby Swim, nie było takich kursów. O, nie było Schwangerschwimmen kursu, po prostu w szpitalu, w którym rodziłam, był basen i tam jedna godzina w tygodniu to było Schwangerschwimmen, gdzie każdy mógł przyjść, nie trzeba się było meldować, rejestrować, po prostu przychodziłyśmy. 15 minut było chyba na to, żeby się rozgrzać, można było popływać. Później przychodziła Hebama i stojąc na brzegu pokazywała wszystkie ćwiczenia przez pół godziny, które wykonywałyśmy. I później chyba jeszcze miałyśmy trochę czasu, żeby znowu jeszcze sobie popływać. I to kosztowało, no u nas na basenie to było 5 euro za wejściówkę, tak? Praktycznie za godzinę, ale ten czas, kiedy się ubierasz i później wychodzisz, to się nie liczył do tego. Tak więc jednorazowo 5 euro i z tego nie dostałam zwrotu. Powiem szczerze, że nawet się nie starałam. Było to dla mnie jakoś tak 5 euro tygodniowo. Nie była to nawet duża kwota, żeby się jakoś o to starać, więc się nie starałam. Natomiast teraz w drugiej ciąży na basenie tutaj u nas w miejscowości nie ma takich zajęć, ale w szpitalu, w którym będę rodziła, tutaj u nas w Kamenz, prawdopodobnie w którym będę rodziła, <laughs> bo też jeszcze Ci o tym poopowiadam, jest wydział fizjoterapii i tam jest taki basen, na którym właśnie Hebama prowadzi Schwangerschwimmen kurs. I na to już trzeba się zameldować. Ja się zameldowałam, powiedziałam o tym swojej Hebamie, że chciałabym w tym brać udział. I cóż, właśnie 2-3 tygodnie temu dostałam informację, że ten kurs się zaczyna i że po prostu mam przyjść. Kosztuje 60 euro za cały kurs. Jest to 6 zajęć po godzinie, raz w tygodniu. I za to kasa moja na przykład AOK Plus zwraca 100% właśnie kosztów. Tak więc tak to wygląda. No i tak też przychodzimy. To jest taki mały basenik. Właśnie tam było też, tam odbywa się zawsze baby masaże, baby schwimmen kurs też się tam odbywa.
I cóż, i przychodzimy sobie i ćwiczymy i Hebamme pokazuje naprawdę fajne ćwiczenia. Warto, bardzo, bardzo Ci to polecam, bo fajnie można w wodzie. W wodzie nie czujesz się tego oporu, tego ciężaru, bardzo fajnie całe ciało pracuje i wracasz taka niby zmęczona, ale tak naprawdę naładowana energią. Możesz się fajnie porozciągać, poćwiczyć, gdzieś wyjść, <laughs> z innymi mamami porozmawiać i co? I lepiej się przygotować do porodu. I właśnie, i to jest, u nas to się zaczyna na przykład ten Schwangerschwimmen kurs od 30 tygodnia to było. Ja troszkę wcześniej się załapałam ze względu na moją rwę kulszową. I później właśnie to jest 6 godzin, 6 tygodni jest basen, a później jest akupunktura, o której też Ci opowiem. Także bardzo, bardzo, bardzo Ci polecam Schwangerschwimmen tutaj w Niemczech. Nie wiem, jak jest w Polsce, jeżeli ktoś nas słucha właśnie, jeżeli dziewczyny z Polski słuchacie, powiedzcie, czy w Polsce też są takie zajęcia dla ciężarnych, czy są takie kursy, czy jak to w Polsce wygląda. No i cóż, do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!